A ty, gagatku, wszedłeś tu, żeby dowiedzieć się, jak kopiować pety. A mam cię, przyłapałem cię. Dobra, a tak na poważnie, zostaw lajka, subskrybuj ten kanał, w komentarzu napisz swój nick, a rozdam ci też pety, masz szansę na to, więc tutaj dzisiaj w tym odcinku też je rozdam. Ale zajmijmy się tematem kopiowania petów i czy jest to w ogóle obecnie możliwe. Odpowiem wam na pytanie, jest możliwe, ale jest wielkie ale. Jakby to ujął klasyk. Słuchajcie, <clears throat> przede wszystkim ten film ma wam pokazać to, że ostrzec was przed tym, żebyście nie instalowali pewnych rzeczy, nie szukali pewnych rzeczy, bo to jest bez sensu. Ale powiem wam, o co chodzi. Kopiowanie rzeczy, przedmiotów w, nie tylko w Robloxie, nie tylko w różnych gra, innych grach poza Robloxem, to jest odwieczny problem i zdarza się oczywiście. Sam jeszcze jako nastolatek, słuchajcie, były takie możliwości, żeby kopiować itemy w Neverwinter Nights Multiplayer. To była taka gierka, możecie sobie e, sprawdzić. No ale to, to na wszystkie gry cierpiały na tego problem. Warzy też, The Infestation, no wiele gier. E, Działa to dlaczego? Ponieważ w większości twórcy gier jeszcze mogą sobie jakoś sprawnie to załatać. Natomiast w Robloxie jest duży problem, ponieważ jakby twórcy trybów w Robloxie mają narzucony styl skryptów i pewne rzeczy są zablokowane dla nich i nie są w stanie naprawić, chyba że w jakiś sposób Roblox będzie inaczej działał. Kopiowało się itemy w Pet Simulator za pomocą banku, za pomocą trade'u. Chodziło o to, żeby po prostu w szybkim czasie dać trade'a, a potem w jakiś sposób sprawić, żeby skrypt trade'a myślał, że ten pet został, nie zosta-, żeby jednej strony pet został, a w drugiej strony ten, ta osoba, która dostawała tego peta, miała go, czyli pojawiałyby się jakby dwie kopie. Jak to dokładnie działa, nie będę wam oczywiście mówił, natomiast <clears throat> obecnie sytuacja jest załatana i tutaj o wiele trudniej jest kopiować te pety, więc tutaj raczej, jeżeli chcecie użyć jakiejś kopii, to raczej tego nie dostaniecie, bo pewnie, pewnie niewiele osób wie, jak to robić i na YouTubie na pewno nie znajdziecie tej informacji. I stąd moja przestroga dla was. W ogóle, jeżeli szukacie jakichś takich informacji, czy skryptów, czy, czy właśnie jak kopiować pety, to bardzo proszę, żebyście uważali, byli ostrożni, bo możecie stracić nie tylko konto w Pet Simulator X, ale konto w Robloxa, czy jakieś inne rzeczy, bo możecie zainstalować wirusy, trojany i przez to stracicie na przykład dostęp do komputera, albo jeszcze inne straszniejsze rzeczy się staną, nie wiem, dostęp do konta bankowego rodziców czy coś, zostanie wykradzione tam pieniądze. Chociaż one mają swoje zabezpieczenia, więc o wiele trudniej, ale jest taka sytuacja.
Więc moi drodzy, jeżeli macie filmik na YouTubie, który mówi, pokazuje jakieś, że musicie pobrać, wejść na jakąś stronę, z której coś pobierzecie, to tego nie róbcie. Widziałem właśnie na, na YouTubie jest pełno osób, które wrzucają jakieś poradniki do skryptów, tak, żeby, słuchajcie, za jednym fa- farmić sobie za jednym razem to wszystko, bez A F K, be, bez bycia na komputerze. Oczywiście jest, są takie rzeczy jak autoclicker, ok, tiny task, ok, ale jeżeli ściągacie coś z nieznanego źródła, od jakichś osób, które obiecują wam gruszki na wierzbie, to macie duże ryzyko i chcę was przed tym przestrzec, żebyście tego po prostu nie robili, bo to jest straszne ryzyko dla was, dla waszego bezpieczeństwa, waszych danych, kont i w ogóle wszystkiego. Nie pobierajcie nigdy w życiu, nie pobierajcie żadnych, słuchajcie, rzeczy, nigdy nie wchodźcie na jakieś strony i z tych stron nie korzystajcie, nie pobierajcie różnych programów, no i przede wszystkim nie podawajcie waszych adresów, dat urodzenia, czegokolwiek innym nieznanym osobom. Pamiętajcie sobie o tym, słuchajcie, na tym zakończę filmik, ale rozdam jeszcze obiecane pety, także zapraszam. Pamiętajcie, co pięćdziesiąt łapek rozdaję dodatkowego peta. W poprzednim odcinku zostawiliście pięćdziesiąt łapek, więc rozdamy dzisiaj dwa pety. A więc zaczniemy od pana Bartolineo. Proszę bardzo. Zastanawiam się, dajcie znać, czy chcecie też dostać te normalne pety, czy tylko hardkorowe was interesują, bo nie wiem, ale będę rozdawał te hardkorowe. No i rozdamy sobie jeszcze pecika e, Feksio, Feksio. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.